Wyznaczmy na początek równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B. Do tego celu skorzystamy z takiego wzoru. Ten wzór znajdziesz w tablicach maturalnych. No to próbujemy. Podstawmy liczby. Kolejno mamy tak. Y odjąć Y A. X B to minus dwa odjąć X A. Y B to zero odjąć Y A. X A to minus jeden. Teraz to równanie uporządkujemy. W nawiasie tutaj otrzymamy minus jeden, bo minus dwa dodać jeden to jest minus jeden. Tutaj mamy minus siódemkę, a tutaj mamy x dodać jeden. No to tutaj jeszcze sobie zapiszę y odjąć siedem i teraz pomnożę y odjąć siedem przez minus jeden, otrzymam minus y dodać siedem. Następnie tutaj mam minus z minusem to jest plus, więc siódemkę mnożę przez x dodać jeden i otrzymam kolejno siedem x dodać siedem. To się równa zero. Teraz te wyrazy ustawiam w takiej kolejności. siedem x odjąć y dodać czternaście. To się równa zero. Następnie na podstawie takiego wzoru wyznaczmy odległość punktu C od prostej o tym równaniu. Zauważ, że we wzorze mamy takie współczynniki A, B i C. Będzie to kolejno siódemka, minus jedynka i czternaście. Natomiast x zero oraz y zero to są współrzędne tego punktu. Ok, no to zapiszmy pod spodem. D to się równa. Wartość bezwzględną otwieramy i wpisujemy kolejno siedem razy trzy, dodać b. Tutaj mamy minus jedynkę, więc zapiszę minus jeden razy y zero to jest minus pięć, dodać czternaście i to dzielimy przez pierwiastek kwadratowy a kwadrat dodać b kwadrat, czyli siedem do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć, minus jeden do kwadratu to jest jeden, czterdzieści dziewięć dodać jeden to pięćdziesiąt pod pierwiastkiem. siedem razy trzy, dwadzieścia jeden, minus jeden razy minus pięć to plus pięć i czternaście, więc tutaj otrzymamy dwadzieścia sześć, dodać czternaście to jest czterdzieści.
Po opuszczeniu wartości bezwzględnej zostanie czterdzieści. I to dzielimy przez pierwiastek kwadratowy z pięćdziesięciu, który zamieniamy na pierwiastek z dwudziestu pięciu razy pierwiastek z dwóch. Ta piątka to jest oczywiście wynik tego działania. Piątkę z czterdziestu skracamy przez pięć. Zostawiamy osiem przez pierwiastek kwadratowy z dwóch. Usuwamy niewymierność z mianownika i zostaje osiem pierwiastek z dwóch drugich, a po skróceniu to jest cztery pierwiastek kwadratowy z dwóch. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!